Witajcie w Damaszku, w dzielnicy bogaczy. Nasze pierwsze kroki w tej dzielnicy. Jeszcze nie mieliśmy okazji e, zrealizować żadnego zadania tutaj. Nie, nie, jeszcze nie odkryliśmy żadnego punktu. Więc pierwszą rzeczą, którą chcemy zrobić, to wspiąć się na tę wieżę tutaj. Tam orzeł lata i to nam odblokuje. Tutaj sobie podotykamy ludzi, bo jesteśmy dziwni, bardzo proszę. Tam się musimy wspiąć. Tutaj widzimy, że już jest siano gotowe. Tam się musimy wspiąć. Tędy przeskoczyć tutaj. A jak się wspiąć tam? Jeszcze się trzeba zastanowić, jak się tutaj wspiąć. A po tym się wespnę. Powinno się udać. Się uda wspiąć, czy nie? Udało się, pięknie. Po tej werandzie do góry. Nie ma żadnego nika na szczęście. To, gdzie patrzymy teraz, to jest dzielnica biedoty. Ciekawie, że to wszystko jest jeden render, nie? Czyli wszystko jest gotowe. Wszystko jest zrenderowane naraz. I teraz myślę, że jak wbiegniemy sobie tutaj, to on się chwyci tutaj i powinien się móc pod... Dobra, musimy znaleźć jakiś sposób inny.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę
Taki.
Tylko parę monet.
monet, proszę.
Proszę tylko o parę miedziaków.
Może od środka się uda?
Przed wami, by was przestrzec.
Nie, nie masz prawa tego robić.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Uuu, jak to ładnie. Dobra, no ale ja odsuwam się, odchodzę już od tego punktu.
Musimy powstrzymać go, nim jego...
To jakaś drabina jest. Wskoczmy sobie na drabinę.
Po co ktoś miałby to robić?
Błagam, panie, umieram z głodu.
Zobaczmy. Proszę.
Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Gotujmy sobie sztylecik. Tylko spadnij do tyłu, do tyłu. Tutaj proszę, zapraszam. No już przed nami widnieje kilka wież. Pierwsza, którą powinniśmy pyknąć, to myślę, że będzie ta. Tutaj również są różne wieże, które zaraz sobie oblecimy.
Proszę, nie możecie mieć spokój, jestem biedna, chora i głodna.
Wszystko widoczne, takie bardzo klarowne. Skoczmy. Flaga? Flaga. Tędy wejdziemy tutaj. Mam tylko nadzieję, że teraz jakość jest dobra, że dobrze nagrywa, wiecie, bo muzyki nie słyszałem.
Dobra. Czyli co? Zobaczmy, co to się dzieje w tej dzielnicy. Ok, mamy już od razu rozpisane wszystkie punkty obserwacyjne. Mamy także ocalenie mieszkańca i na razie tyle. Myślę, że powinniśmy... Hmm. Ocalimy mieszkańca, bo jest obok, ale leci. Gdzie to ocalenie jest? W lewo. Podejdźmy. O, słyszę już, że gdzieś tam się wydziera na niego. Po lewej chyba będzie gdzieś. Nie? Nie, po, pra po prawej.
Chodźcie ludzie!
Minęliśmy?
Chodźcie zobaczyć, co mam!
Gdzieś tu?
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej!
Uuu. Uuu, uderzy mnie? Ojej, to tak jak w tym, pamiętacie? Chyba w Jerozolimie. Biednych ludzi. Coś, coś im robią. Co im robią? Nie mamy pojęcia, ale kurczę.
Czy nikt mi nie pomoże?
Jest ich więcej. Pomogę.
Co ja złego zrobiłam? Powiedz proszę.
O, bardzo ładnie, podoba mi się.
Właśnie kogoś zabił.
Niewierny! Nie masz ze mną szansy!
Ale was tu jest, proszę, proszę. Panowie, walczymy. A ty co? O, nowy, nowa sztuczka, którą ogarnęliśmy.
Coś musi ich...
Dobra, leży chłop. Leży. W sumie to powinienem był chyba w tym miejscu nie zablokować, nie skontrować. Późno trochę. E, czy się za wcześnie kliknąłem, ale gra wybacza.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie. Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Gra naprawdę sporo wybacza.
Dobry Boże, co tu się stało?
Nie wiem, nie wiem. Idziemy dalej.
Kto widział, co tu się stało?
Hmm.
Popełniasz błąd!
Weź się opanuj. Człowieku. Ojej.
Leży. Już mogę iść dalej. Mogę tylko pójść dalej. Puśćcie. Bardziej po lewo. Jest drabinka? To chyba wystarczy. Powinno być. O właśnie.
W okolicy jest morderca.
Już lecisz, bo znowu zaraz ktoś ci zawoła po imieniu. Tutaj mamy, proszę bardzo, piękne schodki. Idziemy dalej. Ładnie. Coraz płynniej nam tutaj wychodzi już. Na razie tutaj u góry rzadko się zdarza jakiś łucznik, czy jakiś po prostu strażnik. Dobra, przechodzimy tutaj, tu. Zajrzyjmy. Jesteśmy zaraz przy granicy dzielnicy, której, do której nie mamy dostępu jeszcze. Niebawem pewnie będziemy mieli. Dobra, co to jest? Próba zabójstwa dla informatora. Też sobie spróbujemy. Będzie z tamtej strony?
Moja rodzina choruje.
Tak? Nie, z tamtej.
Pomożecie mnie paroma monetami? Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
No. Tam jest próba zabójstwa dla informatora.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Tam jest ten chłop tutaj u góry.
Panie, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Gdzieś tu? Gdzieś tu będzie, no. Tutaj musi być ten chłop. Po lewej.
Nie ma lepszego kupca ode mnie!
Pytanie, kto by chciał ode mnie zlecenie? Kto by chciał... O, może ty?
Altairze, przyjacielu, bracie, minęło tyle czasu. Słyszałeś coś nowego o Adze, od kiedy odeszła? Nie? Szkoda. Na pewno kiedyś ją odnajdziesz. Słyszałem, że Abul Nukud ma pióro na czubku głowy. Może mógłbym ci pomóc, lecz czeka na mnie zadanie. Mam cztery cele, które muszę zlikwidować przed południem. Zrobimy to razem, jak za starych, dobrych czasów? Dwa dla ciebie, dwa dla mnie.
U.
To osobiści strażnicy Abula Nukuda, szybko ich dostrzeżesz.
No, mam trzy minuty na to. Dobra, czy teraz czas leci, czy nie? dwa pięćdziesiąt, nie, nie leci. E, tutaj jest pierwszy, tu jest drugi. Mam rozumieć, że nie muszę, to, tu nie musi być skryte. Mam ich tam, lecimy. dwa pięćdziesiąt trzy, zostaw mnie, chłopie. Nie mam czasu na takie rzeczy teraz. Ojej, aleśmy się wkopali w jakąś uliczkę niepotrzebnie. Dobra, stop, skaczemy, lecimy. Chyba się nie uda, już widzę. Musimy poznać bardziej miasto, żeby się udało. Ale możemy podjąć próbę kilka razy, wiecie, więc lecimy. Zobaczymy, czy się uda. Czy on jest w środku?
A, on może będzie w środku, wiecie? Więc to jest błąd mój już pierwszy. Że ja tutaj próbuję gdzieś od góry, a to trzeba wejść do środka tej świątyni.
Moja rodzina choruje i wspomożecie mnie paroma monetami.
Lecisz, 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 chłopie.
Błagam was!
Gdzie jest ten pierwszy cel?
Błagam!
Gdzieś tutaj. Tu jest. Leży pierwszy. Nie, nie, nie mamy czasu, żeby się z nimi teraz szarpać. Musimy się od nich uwolnić. I lecimy po tego drugiego typa. Tam jest gdzieś. Tu. On? Dobrze. Nie. O, przepraszam. Po prostu miałem tego chłopa chyba. Dobra. Już, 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 już. Ucieknij, daj trójeczkę. Walczymy. To chyba się udało nam już zrealizować ten cel, który mieliśmy zrealizować. Ale atakują szybko, wiecie? Bardzo szybko atakują. Uuu. Leży. Dobra. Unikają ciosów. Przegram to chyba. Wiecie? Zobaczcie. Koniec. Ciekawe, jak wygląda śmierć. No, tutaj strażnicy faktycznie kompletnie inaczej walczą.
Jeśli zostaniesz wykryty, zabicie kilku ścigających.
Szybciej. Ciekawe, czy nam anulowało misję.
Nie, proszę, nie odchodźcie!
I co? Zaczęliśmy w tym miejscu.
Tylko parę monet, proszę!
Podejdźmy tam do mm, naszego zlecenia, które chyba zrealizowaliśmy, choć zobaczymy, czy to jest tak, że mieliśmy się nie ujawnić i musimy od nowa robić.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
Zobaczmy.
Altairze, przyjacielu, bracie, minęło tyle czasu.
Od nowa. Możemy to jakoś przewinąć?
Słyszałeś coś nowego o Adze, od kiedy odeszła? Nie? Szkoda. Na pewno kiedyś ją odnajdziesz.
Dobra, idziemy.
Słyszałem, że Abul Nukud ma pióro na czubku głowy. Może mógłbym ci pomóc, lecz czeka na mnie zadanie. Mam cztery cele, które muszę zlikwidować przed południem.
No, dawaj. Spróbujemy jeszcze raz. Nie jestem pewien, czy musi być tak, że nikt mnie nie wykryje?
Zrobimy to razem, jak za starych, dobrych czasów. Dwa dla ciebie, dwa dla mnie.
Chyba tak. Spróbujemy.
To osobiści strażnicy Abula Nukuda, szybko ich dostrzeżesz.
Zobaczmy opis. Likwiduj niepostrzeżenie wszystkie cele i wrzuć do informatora.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
Dobra. A odsuń się, kobito, bo ci ściągnę.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie...
Chłopy tutaj stoją we dwóch. Tragedia. Teraz gdzie? Nie, ja z tobą nie chcę walczyć. Tędy sobie wyskoczymy. A nie, nie wyskoczymy.
Pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
No, dobra, tędy. Tu sobie przelecimy.
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków.
Tutaj. I tutaj mamy pierwszy cel. Zaraz. Teraz jak mamy go ściągnąć, żeby nikt nas nie zauważył? Zauważył nas ktoś? Zobaczmy. Nadbiegam. Chyba nie. Dobra, wracam. Przepraszam, uważaj. Chyba się udało. Teraz drugi. Raz, dwa.
Błagam, panie, umieram z głodu.
Lecimy. Kobieta, odsuń się. To on.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Są strażnicy. Nie mogę. Teraz nie mogę. Odwal się, kobieta. Zostanie tak ustawili tutaj.
Moja rodzina choruje.
Teraz się uda?
Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Udało się chyba. I powrót.
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet.
Teraz szybki powrót.
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
I lecimy. Chyba się udało. Chociaż nie mam pewności. Zobaczmy.
Czy to nie wspaniałe?
Jest, udało się.
Tak jak w Alep, pamiętasz? Oto, co znalazłem przy jednym z ludzi króla kupców. To chyba plan rozmieszczenia straży.
Face to face. <laughs> Mano a mano.
Z pewnością przyda ci się w twej misji. Zajrzyj do mnie, kiedy tylko zawitasz do Damaszku. Wiesz, że moje drzwi zawsze stoją przed tobą otworem.
Mhm.
Pokój z tobą, przyjacielu.
Dobrze mówisz. Zdobywasz mapę, na której zaznaczono rozmieszczenie strażników króla kupców.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem
I to prawdopodobnie przyda nam się, żeby jakby przybliżyć się do zrealizowania naszego tutaj zlecenia.
biedna, chora i głodna.
Przepraszam. Dobra, tu mamy ocalenie. Podejdźmy. Tam. Jest ocalenie. Zbyt wiele ludzi.
Moja rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Tutaj coś się dzieje za dużo chyba.
Może to cię zainteresuje, nie?
To odchodzimy w złym kierunku. To bardziej... A, tam byli przecież. Tam, gdzie wcześniej się tak zapętliłem. Pamiętacie?
Błagam was! O, błagam tylko o parę monet!
A myślałem, że to ja ślepnę.
Tędy sobie podejdziemy. Tutaj wejdzie.
Dlaczego się tak
Nie, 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 nie.
Nic złego! O co chodzi?
No i tu walka może być trudna, bo oni są już... O, zabiliśmy dwóch, zanim się ogarnęli. Halo, walka. Leży. O, leży. Okej. Nie blokuje się. To raczej, raczej jest po nim.
Czy to już ostatni? Mam taką nadzieję.
Tych dwóch pierwszych chyba było mocniejszych, ale ich złożyliśmy, zanim cokolwiek zrobili.
Ale lepiej nie kusić licha. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko z niego nie wyjdę. Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie zapomnę ci tego. Coś takiego.
Kogo mamy? Aha, mnichów, tak?
No, nie wiem, czy nam się przydadzą. Możliwe, że się przydadzą do zrealizowania celu. Możliwe, że nasz do wejścia do twierdzy będziemy potrzebowali właśnie ich. Nie wiemy jeszcze, gdzie jest nasze biuro. Chociaż biuro mamy pewnie tylko jedno. Wątpię, żebyśmy mieli kilka biur. Nie, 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 zostawcie mnie, chłopie.
Ja jednak nazywam to zaszczytem. Umrzeć w służbie
Dobra, ja coś czuję, że jego trzeba będzie pobić. Ale najpierw... Najpierw to. Najpierw to się...
Co ja złego zrobiłam? Powiedz proszę.
A ja to mam wiele rzeczy, wiele rzeczy, zbyt wiele rzeczy. Panie, wyglądasz, jakbyś czegoś potrzebował. Znajdziesz to tutaj. Jestem tego pewien.
Słyszeliście to?
Mam dużo,
Nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Giń, złodzieju.
Czy nie masz już dość kupców, którzy nigdy nie
Moja rodzina
O!
mają nic przydatnego?
choruje. Nie wspomożecie mnie paroma
Chodź do mnie.
Nie.
monetami?
Podoba ci się?
Gdzieś tutaj?
W mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Tutaj. A, to sobie złożymy ich.
Proszę, robisz mi krzywdę.
Dobra, widzę, że już walka od razu.
To nie skończy się dobrze.
Ale skończ go, skończ go. Dobra, nieważne. Pięknie. Dobrze wycelowane. O, ten gościu jak, jak się go zblokuje, to odbija miecz. No, jego trzeba bardziej ofensywnie cisnąć.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie. Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu. O nie, co tu się stało?
No, mamy chłopów, którzy będą ich łapali, tych strażników. To się może przydać. E, Okej. Dobrze byłoby tam podejść. E, od razu sobie miejsce odkryć.
Dobry Boże, co tu się stało?
Mamy tu jakichś łuczników? O, tu mamy jakąś świątynię wypasioną.
Się rozpocznie. To nasze miasto.
A, to zejdźmy na dół.
Zawsze nim było. I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia. Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni.
Chyba się śpieszy. Tylko parę monet.
I co? Wchodzimy, wchodzimy do środka.
Proszę tylko o parę miedziaków.
Czy musimy na dach wejść? Jak to wygląda tutaj? To wygląda jak miejsce, w którym będzie nasz cel, wiecie? Ja coś czuję, że w tym miejscu będziemy realizować, ale zrobiona figura. Dość... O, łucznicy. O, łucznicy! Stąd. No, na kwiatku może nie próbuj tego robić. No gdzie ta? Tam gdzieś u góry. Musimy się teraz do góry wspiąć. Tak łatwo. Wspniemy po tym ruszczu. Ruszcz nie jest wspinalny. Rozejrzeć w takim razie za jakimś miejscem, po którym dałoby się wspiąć. Tutaj również nie. Tam jest ten nasz orzeł. Widzę, widzę go.
Tutaj musimy na górę się udać. Nie wiem, od której strony. Tam mamy łucznika. Tam mamy orła, który zamarł w miejscu. Delikatny bug, ale taki malutki. Tutaj możemy się do góry wspiąć? Niestety również nie. To ciekawe. Może musimy skoczyć z tej kolumny na ten balkon. Tędy. No, jesteś w stanie to wejść, czy nie? Okej. Mhm. Tam jest orzeł, który wygląda jak smok, który zawisł w powietrzu. Tutaj mamy kobietę z dzbanem. Może ten by się udał tutaj po tym wspiąć do góry? Udało. Teraz przez to okno może. Gdzieś się dostaliśmy, ale, ale nie jestem pewien po co jeszcze. Tędy. Drzwi pewnie zamknięte, nieotwieralne. Tak. O, ale możemy sobie po nich wejść. Dobra. On.
Zapłacisz za to głową!
Mm. Ja poleciałem za nim. Ładnie. Się tylko gibnął. Powinienem tam wychodzić, czy poczekać na dole? A nie, jesteśmy biali. Tu mamy strażnika. Strażnika łucznika. Tutaj trzeba przyczaić. Gdzie on jest? W którą stronę patrzy? Tam. Pięknie. Pokazuję, wyczyścimy teren. Orzeł zamarł w miejscu. Mamy konkretny bug. Bobaka mamy. No. Co? I myślę, że jak się rozpędzimy, to doskoczymy tam. I o, uruchomił się.
Odejdź stąd!
Nie, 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 nie. Nie chcemy, ten, ten łucznik do nas strzelał. To niefortunne w tym momencie. Tam jest kolejny łucznik. Wydaje mi się, że nie ma innego sposobu. Możemy jeszcze oblecieć tutaj. Flagę sobie pykniemy i tego łucznika byśmy też pyknęli, jak się uda. Naokoło, żeby nas chwyciło agro. Chwyciło nas agro. Dobra.
Nie masz po co tu być! Niewierny!
Dobra, leć na dół. Tutaj dwójeczka. Poleci jak złoto. No i mamy delikwenta, z którym... Co on robi? Halo, kolego. No i widzicie, to jest, są bugi starego, starej gry. Jakby to jest dla niego ściana nie do przejścia. Udało się. Trzeba było tędy przejść. Odepchnął mnie, bardzo ładnie.
Straciłem target, to nic. Tam nasz bohater bawił się w mima, ale już się znudziło mu, więc jest ok. A, zobaczcie, tędy. Dobrze, że nie skakałem, bo to znowu byłoby to kompletnie zbędne. Dobra, spróbuj nie spaść. Tutaj do góry. A, już? Wyżej się nie da. Tu się da. Może się uruchomił nawet. Dobra, jesteśmy w tym miejscu. Tutaj mamy jeszcze jedno ocalenie z prawej strony, czyli tam. Możesz po drabinie? Czy... Tutaj chyba można zrobić takiego jumpa? Można. To było szybciej. Tutaj mamy ocalenie, czyli tu musimy ominąć ten pałac, który prawdopodobnie będzie naszym celem, bo on mówił nam, ten y, kolega w biurze, że to jest chyba pałac, e,
Błagam, panie, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
że to jest pałac e, Salahadina?
Błagam was! O pomocy, niech mi ktoś pomoże!
Pięknie. Pięknie. O, to nie było piękne. To było... U. Pięknie. Ładnie. I ostatni. On był, on był zraniony, więc chyba będzie łatwiejszy.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie. Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Starsza pani.
Ciekawe, co tu się stało.
Mamy łucznika u góry. Dobra, czyli... Aha, to mamy kolejne. Kradzież kieszonkowa. To jest proste. To sobie jeszcze strzelimy i po kradzieży, myślę, jak się uda oczywiście, to sobie już zakończymy odcinek kradzieżą. Lecimy.
Możesz na mnie liczyć, przyjacielu.
Co on tu niesie? Skrzynkę.
On próbuje mnie zabić! Pomocy!
Kto? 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 Pokażcie. O kim mowa? Nie wiem, o kim była mowa. O, o.
Pomocy! On mnie atakuje!
Gdzie, gdzie?
Niech ktoś coś zrobi!
Co? To, co? A kto cię atakuje?
Ty tam!
Okej.
Gdzie jesteś?
Mamy gościa, którego musimy podsłuchać, tak? Czyli musimy sobie gdzieś znaleźć miejsce, gdzie możemy usiąść,
Chodź do mnie! Podejdź!
no bo bez siedzenia nie podsłuchamy. A
Może moje towary?
Dość tego, koniec!
mamy strażnika tutaj.
Mamy kradzież. Ale wiecie, żeby, aby rozpocząć kradzież kieszonkową, namierz cel. To my nie musimy go, go podsłuchać? Dobrze rozumiem? Raczej nie musimy okradać strażnika, tylko...
Dobrze, że przybyłeś.
O, udało się.
To zaszczyt móc służyć. Czego potrzebujesz?
List, który ci dałem, musi zostać dostarczony do obozu Salah al-Dina. Odszukaj tego, którego zowią Hishamem. On będzie mógł ci pomóc. Nie mów o tym nikomu innemu.
Nikt nie dowie się o mej misji.
W takim razie spotkanie dobiegło końca.
Kogo mamy okraść? Tego w żółtym? Czy tego w turbanie? Tego w żółtym. No, przepraszam, za blisko stoję, tak?
Idź sobie!
No przecież ja jestem gdzieś indziej.
Odsuń się ode mnie!
Dobra, dawaj kolego, idziesz. Nic się nie bój, wszystko będzie dobrze.
To straszne.
Wziąłem czy nie? Chyba nie. Wzięte. Ma go tu. Król kupców wydaje przyjęcie w swym pałacu. Zdobyłem list świadczący o tym. Dobra, kradzież jest prosta. Kradzież chyba jest najprostszą misją, jaką możemy dostać, wiecie? Dobra, czyli co? Południowa część, no taka południowa, południowa jest zrobiona i wschodnia, wschodnio-południowa. Mm, dobra, to musimy tylko oblecieć kilka punktów i później cały północny zachód. A na teraz dziękuję wam bardzo za obecność. Mam nadzieję, że bawicie się tak samo jak ja, czyli dobrze. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, pozdrawiam was, hejka.